Cześć Norbert.
Cześć.
No to jesteśmy po raz drugi na Twojej budowie zgodnie z tym, o czym rozmawialiśmy sobie wcześniej, jak stawiałeś płyty Ytong Panel.
Dzisiaj przede wszystkim zagruntowaliśmy najpierw ściany gruntem takim, który jest kładziony przed gładzią. Następnie wybiliśmy wszystkie kliny, uzupełniliśmy izolację przeciwwilgociową i uzupełniliśmy spoinę pod płytami. Zamontowaliśmy jeszcze trzy puszki. Pokazałem, jak się według mnie montuje puszki wraz z bruzdą na przewód. Zamknęliśmy tutaj już stan surowy i zacząłem wykańczać te ściany gładzią wapienną. Tak jak tutaj widać, nałożona jest flizelina wraz z gładzią, narożnik i ta ściana jest już przygotowana pod dwie warstwy gładzi, które docelowo wystarczą do takiego stanu, aby ściana już była gotowa do malowania. Co ciekawostką, w Holandii na taką ścianę już się kładło farbę natryskową, bardzo chropowatą, strukturalną jakąś. Więc bardzo, bardzo to ułatwiało u nich pracę.
No, proszę Państwa, ściana jest tak równa, właściwie ten system Ytong Panel zapewnia tak równą ścianę, że możemy wykończyć ją właśnie cienko powierzchniowo. Albo tak jak mówi Norbert, farbą natryskową. Drugi sposób, taki jak Norbert będzie robił tu, czyli wykończenie tradycyjne gładzią wapienną. No i pewnie można by się pokusić jeszcze o trzeci sposób, typu położenie tapety, tudzież inny cienkowarstwowy tynk, na przykład z serii ozdobnych.
Dokładnie tak. No i tutaj jeszcze pokażemy, mam taką dosyć skomplikowaną ścianę.
gdzie pół ściany jest z Ytonga drobnoformatowego, a druga część jest z panela. I miałem zagwozdkę, jak ją wykończyć, więc zdecydowałem się na tynk cienkowarstwowy zbrojony siatką. I jeżeli będzie mi się ten tynk podobał, to docelowo on będzie wykorzystany na cały budynek. W tym dniu wykonałem gładź wapienną na tej ścianie. Jak widać, ściana jest idealnie gładka. Niestety przez warunki atmosferyczne jest po prostu zimno. Nie jestem w stanie wykonać drugiej warstwy, ponieważ pierwsza jeszcze nie wyschła, więc nie zrobię jej dzisiaj na gotowo. Zrobię to dopiero jutro. Jutro nałożę drugą warstwę i po wyschnięciu drugiej warstwy będę mógł już ścianę przetrzeć papierem ściernym i pomalować farbą gruntującą i ściana już będzie w 100% gotowa do malowania. Oprócz wykonania gładzi wapiennych wykonaliśmy również na jednej ścianie tynki wapienne, oczywiście dozbrojone siatką elewacyjną. Jestem instruktorem z montażu płyt Ytong Panel, więc wykonałem te płyty dosyć wzorowo. Niestety nie jestem tynkarzem, ale jak widzicie, jak mamy bardzo równą zrobioną ścianę z płyt, jestem w stanie również bardzo dobrze zrobić wyprawkę tutaj wapienną.